To ja. Dzisiaj będziemy próbowali wybreedować Hoole, bo patrzcie to. Dostałam 1000 diamentów. Naprawdę to będzie mega szok, ale najpierw Water Island. Na Earth Island, nie, ja na Firehaven kręciłem i 1000 diamentów mi wyleciało, ja jestem w szoku. Patrzcie, mój stan konta normalnie. Ale najpierw sobie ulepszymy Castle What? Będę mieć zaraz 21 level, tylko milion expa mi brakuje. No super, najpierw sobie odbierzemy i odbierzemy sobie Rare Scraps. Nie wiem, mogę sobie sprzedać od razu tego scrapsa zwykłego, bo nie wiem, czy dwa scrapsy się opłaca mieć. Ale to jest to kompletnie porąbane. Ja mam normalnie tyle diamentów, ponad 1200. Tutaj nie mam huli. Tak więc no, co możemy sobie wybreedować? W sumie to nic nie potrzebujemy do breedowania. Tak więc no, możemy sobie Quibble po prostu wybreedować. Tak na szybko. Dobra, nie chce mi się nawet go ulepszać. Level czwarty. Lecimy sobie na Air Island. Niestety na Earth nie będzie mi się udawało, bo nie mam tam pompom. Oraz Pango. Więc no nie wiem. Mogę dzisiaj trochę na bogato nagrać ten odcinek, tak jak wszyscy inni. Pango. Tutaj tego. O kurde! Obudziłem Wublina jeszcze. Ale heca, jeszcze ulepszymy zamek sobie. 8 godzin. Maybe jeszcze sobie go już przyspieszymy. Dobra, słuchajcie. Pompom. Pango. No nie udało się za pierwszym razem. Zapalimy sobie torcze. Tak. Kupujemy pompom. <laughs> Ja nie mogę, to jest tak dziwnie sobie przyspieszać normalnie. Ciekawe, ile nam wyjdzie to. No normalnie jakbym grał sobie na Nulsie. Na Nulsie My Singing Monsters. Normalnie sobie wydamy troszkę. Czasami można. 8. Za... Nie wiem, tutaj zerów. Ja walę, to jest takie dziwne. Uwaga, uwaga. Nie będzie hula? Nie ma. To jest dziwne. Czuję, jakbym marnował normalnie pieniądze. Na serio, to jest dziwne. Ciekawe, czy mi się uda. Uwaga, please. Ach.
Dobra, jak nam się uda teraz, to już więcej nie wydaję, bo nie wiem, mam takie wyrzuty sumienia, jak ja wydaję. Tyle. Dobra, nie wiem. Normalnie to jest dziwne, ale dodawajcie mnie do znajomych. Mogę sobie wysłać kluczyk na swoje real konto. To jest mój friend code. Tak więc i dołączajcie do mojego Tribal Island od razu, bo zbieramy bardzo dużo już rzeczy. Idziemy sobie na Cold Island. Mhm. Tak. Ja nagrywam oczywiście teraz. Conundrum sobie odbierzemy. Zaraz będziemy mieli blisko do końca Conundrum. Więc no słuchajcie, co mamy? 100 tysięcy coinów. Dobrze, w takim razie bierzemy sobie. No, tak więc spróbujemy sobie wybreedować Grumpire, ale nie będę wydawał na to pieniędzy, bo to jest zbyt... Jejku, mi się podnosiło coś. Uwaga, mam Jula i... Okej. Kurczę, nie wiem, co w sumie mogę zrobić. Scratcha mogę. Nie, to tu się nie opłaca. To nie wiem. Możemy sobie kupić tutaj mini-mina. A jestem normalnie bogaty. Tyle mam tych diamencików. <laughs> Mini-mine. Będziemy sobie farmić. Tutaj sobie gdzieś postawię to. Dużo expa mi dał. Dobra, ja zaraz będę mieć 21 level. Gdzie mogę sobie pójść? Spróbuję coś zrobić na Bone Island. Zrobimy sobie fłoga. Plungler, darmowe 100 tysięcy coinów. Kupujemy sobie Nogina. Nie, nie, Rare Jammer niepotrzebny. Nogina sobie.
Uwaga. Wow! Mogę.
No, taki potworek to Nogin.
Jestem się
Sorry.
osoba.
Oczywiście. Tutaj jest Nogin. Sobie go nakarmimy. I czwarty wystarczy. I spróbujemy sobie ten fłoga zrobić. W sumie to oczywiście, że będzie fłog. Więc no, przyspieszamy. Nie wiem, przyspieszamy, bo to na odcinek. Czas zjeść to jajko. Fłog.
Nie mogę, a mogę. Wszystko nie chcę całować.
To mój brat.
Dobrze.
No tak więc to będzie na koniec tego odcinka. Mamy straszne wyrzuty sumienia, bo wydałam 1100 diamentów. Naprawdę to jest okropne. Takie uczucie. Ale no, 1000 diamentów, mega fajnie. Tak więc do zobaczenia w następnym.